Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na film, w którym pod nóż pójdzie moja Rhaphidophora Tetrasperma. Pokazywałam Wam ją jakiś czas temu e, podczas nagrywania filmu o moich roślinach. I właśnie mi się przewróciła. <laughs> Właśnie mi się przewróciła. Nic się nie stało, ale stwierdziłam, że to chyba najwyższy czas, żeby się nią zająć. Przepraszam Was za stan jej liści, bo widać, że jest tutaj przykurzona, ale po powrocie z urlopu jeszcze nie zdążyłam tutaj doprowadzić tych moich roślinek do odpowiedniego stanu. Więc wygląda jak wygląda, natomiast no słuchajcie, będę ją ciąć, no. Tak jak już wspominałam, jest u mnie rok. Była mniej więcej, e, tak tutaj, tutaj jest taka gumeczka, taki tutaj jest, o, tutaj jest zakrętas taki, więc ona mniej więcej była taka. Tutaj na dole było jeszcze e, dużo, ona mi właśnie wypadła z tego kwietnika i dlatego się wywróciła. Tutaj pod spodem było dużo um, liści, natomiast one w okresie jesienno-zimowym, e, no niestety e, tutaj zżółkły i odpadły z tego względu, że za bardzo je podlałam. I z tego też względu ja tą rafidoforę będę przesadzać do seramisu, ponieważ wiem, że, że zaczyna się okres jesienno-zimowy i tutaj już mam takiego jednego liścia. Oho, idzie moja córka, moment, muszę ją wpuścić. Już Ci otwieram. Tylko po cichutku, bo nagrywam, dobra? <laughs> Później, dobra, później, to zostaw. To chodź tutaj sobie stań, będziesz ze mną patrzeć, dobra? Ale nie, <laughs> nie wkładaj mi tu rączek. Olunia. <laughs> Okej, po nagrywaniu. No dobrze, może mi się uda e, tym razem. E, Okej, i co ja tutaj mówiłam? No nic, dobrze, więc e, będę ją przesadzać do seramisu, a właśnie z tego względu, żeby tutaj, e, mam nadzieję, uniknąć jakichś problemów z podlewaniem. Widzę, że ona jest trochę klapnięta, oprócz tego, że jest zakurzona, więc wymaga tutaj szybkiego podlania. No i się tak zastanawiam, na jakiej wysokości ją tu ciachnąć i myślę, że chyba, chyba gdzieś tutaj to zrobię, tak jak ta drabinka w sumie się kończy. Będzie wówczas takiej wielkości i tą resztę będę ciąć na mniejsze sadzonki. Tutaj Wam pokażę, jakie w ogóle śmieszne listki zaczęły wychodzić, tylko z jednym wcięciem. One w ogóle są takie malutkie tutaj. O, tutaj też jest z jednym wcięciem.
Natomiast tutaj już są normalne. O, tutaj są dwa wcięcia i kolejny młody liść. Aj, coś mi się tutaj ostrość zgubiła. O, jest. I jeszcze Wam pokażę, jakie tutaj, o, tutaj. A, puszcza korzenie powietrzne, więc tutaj na pewno gdzieś ją przytnę w tym miejscu również. No, zrobię z nich, z niej kilka tutaj, myślę, e, sadzonek. Część zagęszczę, może z pozostałej części o, tutaj spróbuję stworzyć zupełnie nową, osobną roślinkę. Coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć na jej temat, ale wyleciało mi teraz z głowy. Może jak mi się przypomni, to wówczas a, Wam dopowiem. No nic, no dobrze, słuchajcie, to ja teraz idę po jakiś sprzęt tnący. <laughs> Trochę się zbieram do tego cięcia, powiem szczerze, ale myślę, że jej to dobrze zrobi. Tutaj wiele osób właśnie pisało mi, że ona się fajnie będzie zagęszczać, e, więc myślę, że, że i dla mnie to też lepiej, bo naprawdę ciężko z tym miejscem dla niej, więc wyjdzie i jej, i mnie to na dobre. No dobrze, to idę szukać jakiegoś sprzętu do cięcia. No dobrze, kochani, to ja już jestem po cięciu. <laughs> E, tak teraz wygląda roślinka. Tutaj jest ciachnięta. E, ja to miejsce za sekundkę, mm, jak ją tu pokazać? O, może tak będzie. E, myślę, że obsypię tutaj cynamonem, chociaż nóż był zdezynfekowany, więc myślę, że się nic złego nie zadzieje, ale ten cynamon myślę, że tutaj nie zaszkodzi. Można węglem aktywnym, ale mam taki dość gruboziarnisty, nie będę się teraz bawić, żeby go bardziej rozdrobnić, więc użyję do tego celu cynamonu. Tak wygląda w tej chwili e, zmniejszona rafidofora. A tutaj jest ta część, która została odcięta. No i zaraz będę tutaj z nią coś e, działać dalej. Nie wiem, na jakie części jeszcze ją tutaj będę ciąć. Na pewno tą szczytową zostawię najdłuższą, bo ona jest taka fajna i, i myślę, że będzie się fajnie przewieszać. E, a teraz, no cóż, idę i zabieram się za czyszczenie korzeni, bo tak jak wspominałam, chcę przesadzić e, tą roślinkę do seramisu. I myślę, że tak, część tych sadzonek, które tutaj odetnę, włożę od razu. Spróbuję ukorzenić w tym seramisie, zobaczymy, jak to się uda. Część włożę do wody, żeby mi się nie zmarnowały tutaj te sadzonki. No i zobaczymy efekt końcowy. To na razie tyle.
Kochani, minął miesiąc i tydzień bodajże od przesadzenia tej rafidofory do seramisu. W tym momencie wygląda ona w taki właśnie sposób, jak możecie tutaj zauważyć. W miejscu cięcia pojawił się liść, już jest dość duży. Um, tutaj tak naprawdę, aha, tutaj jest ten liść, który pokazywałam Wam, że on już był taki brzydki, ale on nadal jest. Nadal jest, jeszcze się tutaj trzyma, on oczywiście pójdzie do odcięcia i to tak naprawdę ten jeden, który był taki chory, e, nic innego się nie pojawiło. Ja ją tutaj zagęściłam po prostu na dole. Pocięłam ten długi pęd na trzy takie większe kawałki i te trzy kawałki włożyłam bezpośrednio do seramisu. Tutaj jest pierwszy i tutaj są, o, tutaj są dwa pozostałe. No i one się przyjęły, one się ukorzeniły, ponieważ no, te liście są jędrne, ładne, zdrowe. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy pojawiły się jakieś nowe, bo tam nie przeglądałam jej aż tak dokładnie. Ja ją po prostu teraz tutaj przyniosłam, ona stała dość wysoko na półce. Ja ją tutaj przyniosłam, żeby ją troszeczkę przemyć, przetrzeć te liście, bo już były zakurzone. No i przy okazji chciałam Wam właśnie pokazać, jak fajnie sobie radzi. Tak jak mówię, te trzy sadzonki mi się bardzo ładnie ukorzeniły bezpośrednio w seramisie. Nic im się kompletnie nie stało. I to były te dłuższe fragmenty, a tutaj pokażę Wam, o, a tutaj sobie tą taką mm, część szczytową pocięłam na takie maleńkie, ile tu jest tych sadzonek? Chyba cztery. Na takie cztery małe sadzoneczki, ponieważ te listki były takie dość drobniutkie, a i tak jakoś mi ta, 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 ten szczytowy pęd nie za bardzo tutaj się komponował, więc ja ją po prostu pocięłam na takie maluszki i włożyłam tutaj też bezpośrednio do tego seramisu. No i ona sobie też rośnie. Na razie tutaj jakichś spektakularnych zmian nie ma, nic nowego się nie pojawiło, natomiast liście są zdrowe, ładne, więc myślę, że, że będzie ok. W ten sposób to wygląda. Także no, powiem Wam szczerze tak, ja z tą rafidoforą miałam dość duży problem, ona jest u mnie już ponad rok, e, może nawet półtora, już dokładnie nie pamiętam, natomiast miałam z nią problemy w okresie jesienno-zimowym, ponieważ no, wystarczyło po prostu, że odrobinę przelałam wody i od razu zrzucała te dolne liście, które były najładniejsze, największe. No śliczne były, no tak jak tutaj widzicie, to już był kolejny liść, który zaczynał zmieniać kolor. Ja wiedziałam, że za chwilkę, a jak już przyjdzie jesień, zima, to już na pewno zacznie coś gubić.
Kochani, a tutaj macie najbardziej aktualny stan na dzień trzeciego grudnia. To jest ten jeden, jedyny liść, który ta Rhaphidophora straciła. Nic więcej złego się nie zadziało. Rośnie pięknie. Tutaj będziecie mogli zobaczyć mniej więcej przy końcu tej drabinki ona była cięta. W tej, w tej chwili wypuściła siedem. O, tutaj pokazuję, tak mam nadzieję, że to widać. Wypuściła siedem nowych liści. E, więc słuchajcie, seramis dla Rhaphidofory jak najbardziej polecam. Kompletnie nic złego się z nią nie dzieje. Ja w zeszłym roku właśnie w tym okresie jesienno-zimowym miałam z nią straszne problemy. E, musiałam naprawdę bardzo, bardzo uważać. Sporo liści tych dolnych mi straciła. Natomiast teraz, jeżeli chodzi o tą właśnie roślinę, to naprawdę seramis bardzo dobrze się sprawdza, więc spokojnie, jeżeli macie problem, a możecie ją do tego seramisu przesadzać. Tą samą mam z małpką. Małpka też sobie fajnie radzi w seramisie, bo to już jest trzecia moja małpka, dwie pierwsze zabiłam. <laughs> Natomiast ta żyje, no i jest na razie wszystko ok, zobaczymy, jak to będzie dalej. No ale na ten moment, no tak jak widzicie, no Rhaphidophora po prostu szaleje, ona rośnie non-stop, nie przestaje, odkąd ją mam, półtora roku, a może nawet już dwa, cały czas idzie liść za liściem. Dobrze, także ja Was już będę dzisiaj żegnać. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje. Słuchajcie, będzie mały konkurs, ale muszę się tutaj do niego przygotować, muszę coś wybrać fajnego, zastanowić się, także zapraszam. Natomiast dzisiaj Wam już bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!